Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł. W niedzielę Koneckie Stowarzyszenie Sportowe Piłki Ręcznej zorganizowało po raz kolejny trening z mistrzem. W roli mistrzów znaleźli się ponownie zawodnicy Industrii Kielce, dwudziestokrotnego mistrza Polski. Niedziela była swego rodzaju festiwalem z piłką ręczną w Końskich. Najpierw odbył się mecz derbowy w kategorii młodzików. Około godziny 13 wystartował turniej piłki ręcznej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie, a o 15 rozpoczął się trening z mistrzem. To cykliczna sportowa impreza dzięki współpracy KSSPR Końskie, Industrii Kielce i firmy Forbild S.A. Zajęcia dla najmłodszych adeptów piłki ręcznej z Końskich poprowadzili dwudziestokrotni mistrzowie Polski, reprezentanci naszego kraju oraz uczestnicy EHF Ligi Mistrzów Tomasz Gębala, Arkadiusz Moryto, Szymon Sićko i Michał Olejniczak. Zanim rozpoczął się sam trening z tymi zawodnikami, to wręczali oni puchary dla zespołów, które wzięły udział w świątecznym turnieju o Puchar Burmistrza. Najlepszym zespołem okazali się chłopcy z KSSPR-u, a oprócz gwiazd handbalu nagrody drużynom przekazywał wiceburmistrz Końskich Krzysztof Jasiński. I właśnie zastępca burmistrza oraz główny organizator wydarzenia, prezes KSSPR-u Andrzej Kos, opowiedzieli nam więcej o niedzielnych inicjatywach i samym treningu z mistrzem.
Zaczęliśmy od meczu derbowego naszego klubowego. Drużyna Młodzików KSSPR Końskie, drużyna pod wodzą Krzysia Słonickiego wraz z chłopakami trenera Włodarskiego rozegrały mecz ligowy. Dzisiejsze spotkanie i chociaż dzielą tak naprawdę 2 lata różnicy, to super postawa młodszej ekipy, postawili się mega. Także super wielkie brawa zarówno dla drużyny starszej Krzysia, jak i chłopaków Michała. Następnie rozpoczęliśmy turniej świąteczny o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie, który trwa. Drużyny, które biorą udział, to drużyny KSSPR-u, drużyny Akademii KSSPR-u, Akademii Przysucha i Akademii Smyków oraz gościnnie Akademii SARS z Kostomłotów. Fajna zabawa, fajna atmosfera, dzieciaki rozgrywają mecze do tej pory. Niedługo turniej dobiegnie końca i wisienka na torcie to spotkanie z zawodnikami Industrii Kielce w osobach Arka Moryty, Tomka Gębali, Sićko i przyjeżdża Michał Olejniczak. A więc lada chwila dołączą do nas. Wraz z panami burmistrzami zakończą turniej.
Opowiedzą, rozdadzą na pewno masę autografów, opowiedzą o swoim życiu prywatnym, zawodowym, jako zawodnicy dwudziestokrotnego mistrza Polski. Zaznaczę tutaj, że te spotkania, trening z mistrzem są cykliczne dzięki współpracy z firmą Forbild, tutaj reprezentującym przez Łukasza Mączyńskiego. Te treningi się odbywają cyklicznie, atmosfera, jak słychać, mega fajna. I tyle. Fajna niedziela, fajnie, że rodzice, przede wszystkim dzieciaki, zawodnicy tak licznie do nas dołączyli, choćby dlatego, no, niedziela handlowa, przed świętami wiadomo, ale frekwencja dopisała super ekstra. Dzieci jest prawie 200, super ekstra zabawa.
Niedziela z piłką ręczną w wydaniu młodzieżowym, panie burmistrzu, bo i mecz derbowy, i teraz turniej Puchar Burmistrza. Fajne inicjatywy.
Tak, bardzo fajne inicjatywy, dlatego staramy się wspierać te inicjatywy, z którymi oczywiście stowarzyszenia, kluby sportowe z terenu miasta i gminy Końskie do nas występują. Nie inaczej jest w tym przypadku. Tu gratulacje dla prezesa Andrzeja Kosa i Klubu Sportowego Piłki Ręcznej, ponieważ to jest bardzo fajna inicjatywa wskazująca, że tego typu inicjatywy są bardzo potrzebne na terenie miasta i gminy i to nie tylko w piłce ręcznej, ale praktycznie w każdej dyscyplinie sportu. Dzisiaj mamy jednodniowy turniej, za tydzień mamy dwudniowy turniej Neptuna Końskie. Mam nadzieję, że te inicjatywy będą wspierane, ale i bardzo ważnym elementem tego typu inicjatyw to jest to, że włączają się do nich rodzice, całe rodziny. Widzimy na trybunach zaangażowanie rodziców, kibicowanie. To są fajne inicjatywy.
Panie burmistrzu, pan ze sportem związany jest od maleńkości, od małego. I chcę zapytać o to, czy kiedyś były takie możliwości, by spotykać te gwiazdy sportu podczas tego typu nawet jakichś niezbyt częstych treningów.
Nie, we wcześniejszych latach, w moich latach dzieciństwa tego typu inicjatyw nie było. Tak naprawdę wzorce czerpaliśmy z telewizji bądź z oglądania meczów, które się odbywały na terenie Końskich. Przykładem jest chociażby wizyta zawodników świetnego Górnika Zabrze w Końskich, Staru Starachowice czy Legii Warszawa. Stąd czerpaliśmy jako młodzi ludzie, młodzi zawodnicy wzorce. No i oczywiście reprezentacja Polski lata 74 i późniejsze. Fajny czas, ale dzisiaj już niestety to przeszłość, a to, że przyjeżdżają zawodnicy Industrii Kielce, to jest bardzo ważny element wspierania dzieci i młodzieży, pokazywania, gdzie są te wzorce sportowe i osobowe, ale również i takie, które pozwalają na promocję piłki ręcznej w Polsce.
Tutaj też czapki z głów przed prywatnym sponsorem, bez którego nie byłoby tej inicjatywy.
Tak, Generalnie Forbild wspiera od wielu, wielu lat konecki sport i podziękowania dla właścicieli, ale również dla pana Łukasza Mączyńskiego, który w sposób zaangażowany działa nie tylko na niwie piłki ręcznej, ale generalnie na niwie sportowej i włącza się w tego typu inicjatywy, czego przykładem dzisiaj będzie obecność zawodników Industrii w Końskich.